Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj film podsumowujący warsztaty polowe na południowym wschodzie. Jesteśmy w Rymanowie na hali, ponieważ zaczął padać deszcz. Są z nami rolnicy, którzy dywagują jeszcze o odmianach. Zapraszam do odcinka. Ze mną oczywiście Tomek Maciejewicz. Witam Cię, Tomku.
Cześć, Krzysztof.
Tak jak rozmawialiśmy, południowy wschód jest dla nas nowy. Rozwijamy się i tym rozwojem jest na przykład otwarcie biura w Lublinie. Może opowiesz coś o tym więcej?
Zgadza się, Krzysztof. Otwarciem biura, tak na dobrą sprawę, rozpoczęliśmy nowy rozdział w historii firmy tutaj w tej części kraju. Stworzyliśmy je dlatego, żeby lepiej koordynować działania, ponieważ region Południowy Wschód to jest teren województwa lubelskiego, mazowieckiego, podkarpackiego, małopolskiego i świętokrzyskiego. Jest to niezwykle ważne, żeby właśnie z jednego miejsca móc koordynować działania naszych doradców, osoby, które zajmują się również też wsparciem sprzedaży doradców oraz logistyki.
Warto wspomnieć właśnie tutaj o warsztatach polowych, bo odbyliśmy niezły maraton, prawda? Paprotnia, Ożarów, Rymanów, a wszystko po to, tak jak wiadomo, jesteśmy tutaj na południowym wschodzie, w tych 5 województwach, o których wspominałeś, nowi i chcemy zaprezentować tą technologię i dopasować ją do waszych warunków, które panują.
Zgadza się. To, co istotne podkreślenia, to, że mieliśmy okazję uczestniczyć właśnie w trzech lokalizacjach, tak, na demofarmach, w województwie świętokrzyskim, w województwie mazowieckim i teraz znajdujemy się w województwie podkarpackim, czyli mamy tak naprawdę cały przekrój gospodarstw, ponieważ tutaj zaczynaliśmy, wiadomo, w województwie świętokrzyskim, gdzie ta uprawa i roślinna, ale też i sadownicza jest bardzo silna. Tak? Później przeszliśmy do Paprotni, czyli województwo mazowieckie, gdzie mamy szereg też klientów, którzy uprawiają, wiadomo, ziemię, natomiast też mają i produkcję zwierzęcą. To jest bardzo ważne, ponieważ Ampol-Merol ma ofertę, jak ja to nazywam, 360, czyli jest to pełna oferta dla rolnika, ponieważ sprzedajemy nawozy, środki ochrony roślin, materiał siewny, który sami też produkujemy, nawozy dolistne, szereg tak naprawdę produktów, kompleksowych produktów do uprawy polowej, ale też zapewniamy pełne wsparcie i pełne portfolio produktów dla właśnie producentów rolnych, którzy zajmują się właśnie hodowlą zwierząt. Także jest to niezmiernie istotne. Przenieśliśmy się tutaj na Podkarpacie, gdzie wiemy, bardzo mocno dominuje uprawa kukurydzy. I też bardzo dla nas istotne, myślę, że dzisiaj, Krzysztof, doświadczenia, bo spotkaliśmy się też z wieloma, tak jak i na poprzednich demofarmach, rolnikami, którzy odnieśli niewątpliwie sukces, chcą z nami współpracować, współpracują i dalej już tutaj jakby wychodzimy naprzeciw im rozwiązaniom, wprowadzając nowe produkty.
No i należy podkreślić, że poza całym portfolio produktowym mamy znakomitych doradców, a dzięki demofarmom możemy się chwalić, pokazywać i tak naprawdę nie oszukując się, Na waszych demofarmach tutaj właśnie te odmiany razem z Łukaszem Winieckim dopasowywaliśmy do waszych warunków, żeby to pokazać i fakt faktem, dzięki temu dopasowaniu widzimy, że te odmiany sprawdzają się na tym terenie i na pewno odniosą tutaj rolnicy, czy to z Podkarpacia, Świętokrzyskiego, Mazowieckiego, Małopolskiego, Lubelskiego, odniosą sukces z naszymi odmianami.
Zgadza się, Krzysztof. Powiem tak, bardzo duże tutaj dla Was ukłony, czyli za wsparcie z centrali. Naprawdę dostosowaliście bardzo dobre odmiany, które jak pokazały te demofarmy, one się sprawdziły. Mało tego, że się sprawdziły, efekty ich myślę, że teraz w postaci plonowania będą bardzo dobre, bo widzimy to na polu. Rola doradców jest niezmiernie ważna i tutaj jestem dumny ze swojego zespołu, który tak na dobrą sprawę też po części odpowiadał za wdrożenie tych demofarm i opiekę.
Wdrożenie tych produktów, dokładnie.
I co ważne, stosowaliśmy nasze rozwiązania agrotechniczne. Nie dodawaliśmy, nie powiem brzydko tak cudowaliśmy, tylko nasze programy tutaj były wdrożone w zakresie ochrony, nawożenia, które można tak naprawdę z nimi się zapoznać tak de facto na naszej stronie internetowej. One zostały wdrożone na demofarmach i dały świetny efekt.
Bo jak głosi nasze hasło przewodnie, teoria spotyka się z praktyką, czyli to, co możemy zobaczyć w katalogu, u nas pokazujemy to na polu. Myślę, że ten deszcz nieco mógł nam przeszkadzać. Rolnicy, jak widać, zadowoleni, ponieważ zobaczyli odpowiednie, bardzo fajne odmiany.
Tak.
Na przykład tutaj mam odmianę Justy, bardzo fenomenalna kolba, bardzo fajnie to wygląda. Rolnicy to również potwierdzają, są zadowoleni. No i co, Tomku? Myślę, że teraz następnym razem widzimy się na demofarmach Rzepak Zboże, a tymczasem dzięki Ci wielkie i widzimy się.
Zgadza się. Dzięki serdeczne. Pozdrawiam.